To jest niewiele życia. Oczywiście pamiętajmy też o tym, że po prostu przeciwnicy, szczególnie na przykład w sumie bandyci, mocno nas biją i zazwyczaj mają nas na hita. Ale zobaczcie. A i tutaj cała ekipa. No właśnie. Zobaczcie, zobaczcie, bo
Co za kawał gnoja.
jest ich tu sporo. Tak naraz, nie? Dobra, powinien zginąć, nie zginie. Krwawienie przestało działać. Zablokowałem się, zajebiście. Dobra, jeden leży. Nie mam jak się cofnąć. Muszę atakować normalnie i się bronić. Dobra. Możliwe, że została niezmieniona, ponieważ tutaj ci bandyci nie mają dość dużo życia.
No dalej, czekam.
A zazwyczaj tych, których spotykamy, mają zazwyczaj dużo. No i zawsze jakiś tam dowódca jest tej ekipy. Krwawienie, ej, jakieś podwójne w ogóle, patrzcie. Weszło. Było widać, że dwukrotnie mu zabierało życie. Siedzi.
Ahoj, szczurze lądowy! Utknąłeś tu na dobre, co? Hehe, trochę blado wyglądasz. Ale nie przejmuj się, chłopcze. Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię.
Naprawdę? Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze.